Hej, pytania o relacje, osiemnasty dzień trzydziestodniowego wyzwania. Poczucie własnej wartości, jak je zwiększyć, jak podnieść poczucie własnej wartości. Trzy rzeczy Ci dzisiaj powiem i lepiej, żebyś sobie je bardzo mocno zapamiętał i oczywiście praktycznie w życiu swoim stosował. Pierwsza kwestia. dwudziestego dziewiątego lutego w tym roku zastanowiłem się nad tym bardzo poważnie, czy liczba wideo kontentu, które ja wrzucam do internetu, jest poprawna. To znaczy, czy jest go wystarczająco dużo, bo na moim blogu możesz znaleźć mnóstwo świetnych artykułów, na moim YouTubie do tej pory też mogłeś znaleźć sporo dobrego kontentu, ale pomyślałem sobie, co by tu zrobić, żeby jeszcze większą wartość Ci zaoferować jako mojemu widzowi, czytelnikowi bądź klientowi. Więc pomyślałem sobie, dobra, robię sobie wyzwanie, koniec, kropka, czy dam radę, czy nie dam rady, nie wiem, bo nie jestem jasnowidzem, ale robię wyzwanie trzydziestodniowe, publicznie je ogłaszam, czyli każdego kolejnego dnia w marcu będzie powstawało nowe wideo, wrzucę je na Facebooka i na YouTube'a. Tam raz chyba na Facebooka nie wrzuciłem, ale na YouTube'a codziennie zawsze jest nowe wideo. I ja to później wrzucam, e, re-, re-upload na YouTube'a. I teraz tak, pierwsza kwestia, dlaczego ja to wyzwanie zrobiłem? To jest to, co mówię w kursie Niezniszczalny, o tym, żebyś Ty miał taką listę wyzwań swoją w życiu, bo kiedy Ty widzisz, że Ty podejmujesz wyzwania i dajesz radę, to automatycznie rośnie Ci do siebie zaufanie. I teraz na moim przykładzie. Mamy osiemnasty dzień trzydziestodniowego wyzwania. Zostało mi do nagrania mniej filmów niż więcej, mimo że mamy ogromny kryzys. Mimo że mamy jeden z największych kryzysów, jak sobie posłuchasz ekspertów na ten temat, no to podejrzewam, że to, co teraz mamy, jeszcze przez około dekadę będzie wspominane, bo załamały się rynki finansowe, bo mnóstwo firm upada, bo mnóstwo ludzi traci pracę. To wszystko jest bardzo poważne i pomimo tego w takich czasach ja jestem w stanie nagrać jedno wideo dziennie. I zastanów się, jak to wpływa na moje poczucie własnej wartości. Przypomnę tylko to, co powiedziałem w którymś, w tej, w którymś wideo w tej serii, ale nie pamiętam w którym, że ja mam czas zaplanowany w tygodniu praktycznie co do godziny. Czyli w niedzielę na każdy tydzień przygotowuję sobie plan. Jeżeli w niedzielę się nie wyrobię, to robię go zazwyczaj w poniedziałek i praktycznie z tygodniowym wyprzedzeniem wiem co, kiedy, z kim i gdzie będę robił. I mimo tego jestem w stanie nagrać Ci jedno wideo dziennie. Podkreślę tylko, że to wideo to nie jest tak, że się przywitam i skończę nagrywanie, tylko moim celem i moim zadaniem jest Powiedzenie Ci o czymś ważnym, o czymś istotnym, czyli kwestię pewności siebie, podrywu, atrakcyjności i związków, czyli tego, tym, co się zajmuję od lat, prawda? Więc wyzwanie jest duże. Pomimo tego daję radę. Więc teraz zaufanie do siebie mam ogromne, bo wiem, że jak dam sobie dane słowo, to że dotrzymam tego słowa. Więc to jest pierwsza kwestia. Powinieneś się regularnie zastanawiać, jak zwiększyć zaufanie do siebie i według mnie odpowiednim sposobem na to jest regularne podejmowanie nowych wyzwań i stworzenie sobie takiej listy wyzwań. O tym, jak to zrobić, mówię w kursie Niezniszczalny. Druga kwestia to jest Twój, Twoje nastawienie do innych ludzi. Czy Ty swoją postawą pomagasz innym ludziom? Czy Ty chcesz dla nich lepiej? Czy Ty jesteś samolubnym egoistą, który myśli tylko i wyłącznie o sobie i nawet jak ktoś obok Ciebie by umierał, to Ty machniesz ręką i pójdziesz dalej. Bo widzisz, jest ciekawa zależność, że im więcej od siebie dajesz, tym bardziej jesteś szczęśliwy. I na to są badania naukowe, ja tu nie będę się mądrzył, jak chcesz, to sobie poszukasz. Natomiast oprócz tego, że czujesz się bardziej szczęśliwy, rośnie też Twoje poczucie własnej wartości. Ty masz głęboko zakorzenione w głowie, że jesteś dobrym człowiekiem, kiedy pomagasz innym. Ja za to wideo, które teraz dla Ciebie nagrywam, też nie biorę pieniędzy. Mówię Ci tylko o tym, że jest mój kurs Niezniszczalny. Promocja trwa do jutra, czyli do czwartku, do dwudziestej i możesz dostać go dwieście złotych taniej. Może jesteś osobą, która go kupi, może jesteś osobą, która już go kupiła, za co Ci dziękuję, a może jesteś osobą, która nigdy go nie kupi. Nie wiem, ale ja nagrywam to wideo dla Ciebie za darmo i daję Ci wartość, bo wiem, że dzięki temu ja sam będę czuł się lepiej, wiem, że dzięki temu Tobie pomogę, więc dokładam swoją cząstkę do zmiany tego świata na lepsze i być może, to już nie jest takie prawdopodobne, ale być może to kiedyś do mnie wróci, czyli kupisz coś ode mnie. Być może napiszesz mi krótkiego maila: hej Kornel, dziękuję Ci, właśnie oglądałem Twoje wideo i pomogło mi w życiu. I ja będę miał dzięki temu lepszy dzień. Nie wiem, co się stanie, ale wideo daję Tobie za darmo. I teraz, kiedy Ty pomagasz innym ludziom bezinteresownie, to widzisz, że czujesz się lepiej. Teraz jakiś cwaniaczek może powiedzieć, no ale to jak bezinteresownie, skoro chcesz się poczuć lepiej? No ale zobacz, tworzymy sytuację win-win. Ty się czujesz lepiej, a druga osoba dostaje pomoc. Super, bezpłatną, bo o to tutaj chodzi. I dzięki temu obie strony są zadowolone. Dzięki temu Ty masz trwale zbudowane przekonanie. Oczywiście jak zrobisz to przynajmniej kilkanaście razy, być może kilkadziesiąt razy, ja Cię zachęcam do tego, żebyś pomagał innym regularnie. Właśnie dlatego mówiłem w swoich wideo o tym, żebyś Ty poszedł w czasie kryzysu do sąsiadów, spytał, czy czegoś im nie trzeba. Ja to też w swoim kalendarzu mam zaplanowane. I tak jak powiedziałem, że to zrobię w niedzielę bodajże, to mam to w planach. Mam zapisany konkretny dzień, kiedy pójdę, tak? Bo obecnie nie mam po prostu Znaczy mam możliwości, ale jest tyle pracy, widzisz, to też jest fajna kwestia, ale to może na inne wideo to zostawię, bo jedni w czasie kryzysu leżą i oglądają Netflixa, ja osobiście pracuję od rana i kończę czasem o dwudziestej, czasem o dwudziestej pierwszej, więc to tak abstrahując od tego, że różne osoby mają różnie w kryzysie. Nie wiem, w co ręce włożyć, ale to mniejsza z tym. Drugi, drugi sposób to jest właśnie pomaganie innym ludziom. Jeżeli chodzi o trzeci sposób, to każdy z nas ma głos wewnętrzny. I tu zaczynają się schody, bo na głos wewnętrzny jest mnóstwo różnych sposobów. Naszym celem jest to, żebyś Ty pozbył się tego krytyka z Twojej głowy, który Ci mówi, że nie dasz rady, że jesteś nikim, że jesteś głupi i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli masz takiego krytyka, to na pewno teraz albo posmutniałeś, albo się uśmiechnąłeś, bo doskonale wiesz, o czym mówię. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, no to bardzo dobrze. Lepiej, żebyś, lepiej, żebyś nie wiedział, bo posiadanie takiego krytyka wewnętrznego to nie jest nic przyjemnego. Natomiast dobra informacja jest taka, że tego krytyka da się wyrzucić po prostu. I żeby to zrobić, ty musisz wiedzieć, jak pracować nad swoim głosem wewnętrznym. To jest bardzo szeroki temat. Ja to omawiam w kursie Niezniszczalny, dlatego że nie wystarczy tylko nagrać pięcio- czy dziesięciominutowe wideo na ten temat i już tego krytyka się pozbędziesz. Potrzebne są konkretne ćwiczenia, które przez długi czas musisz robić, natomiast są one skuteczne. Dzięki temu pozbędziesz się tej cholery z głowy, mówiąc kolokwialnie, i nie będzie Ci przeszkadzał w życiu. Jeżeli chcesz to sprawdzić, powyżej, jeżeli oglądasz to wideo na Facebooku, bit kropka l y ukośnik niezniszczalny, kod rabatowy wirus, dzięki temu otrzymasz kurs aż dwieście złotych taniej. Jeżeli oglądasz to na YouTubie, masz ten link i kod rabatowy pod spodem. Tradycyjnie zalajkuj, udostępnij to wideo i zostaw komentarz, co o tym sądzisz. Widzimy się już jutro. Masz trzy techniki, więc na pewno któraś Ci się przyda. Nie mówię, że masz robić wszystkie trzy. Wybierz sobie jedną, zacznij to robić i sprawdź, jak to zadziała u Ciebie. Dzięki Ci za uwagę, pozdrawiam Cię i widzimy się już jutro.